Cześć kochani, <clears throat> witam Was serdecznie w piątek. Mamy dzisiaj 27 czerwca 2025 roku. Jak to w piątek zrobimy sobie karty właśnie na dziś, a później króciutko o sobocie i o niedzieli sobie powiemy jeszcze. A więc po kolei, piątek, czyli szóstka z dnia i rano o godzinie 8:05 księżyc zmieni swoje położenie, przechodząc ze znaku raka do znaku lwa. Szósteczka, czyli taki dzień, który w pewien sposób może nie tyle, że zatrzymuje nas w domu, ale skłania nas do zajęcia się sprawami domowymi. I rano też jeszcze będziemy pod wpływem księżyca w raku, więc tym bardziej może te nasze plany takie właśnie poranne na cały dzień mogą być ściśle związane właśnie z pracami domowymi, z gotowaniem, praniem, sprzątaniem i tak dalej. Czy to się później uda wszystko zrealizować, to może być różnie, ponieważ te plany poranne mogą być, że tak powiem, ambitne, a później wejdzie księżyc do lwa i już nasza energia troszeczkę się odmieni. To znaczy z jednej strony na pewno poczujemy przypływ sił, wzrost takich sił witalnych, ale w pewnym sensie bardziej będziemy nastawieni na zewnątrz, a nie na to, co w domu. Czyli no, może się tak zdarzyć, że po prostu gdzieś nas z tego domu wywieje, krótko mówiąc, bo raczej w lwie to chcemy działać i robić coś, co inni widzą, co może zostać docenione, co może zostać zauważone. Więc no, chyba że akurat macie ochotę zaprosić gości, to wtedy jak najbardziej tak, bo wtedy przygotowanie domu i wszyscy przychodzą i zachwycają się waszymi pięknymi wnętrzami i tak dalej. To jak najbardziej w tym kierunku mogłaby ta energia podążać. No to kochani, karty. Aha, okej, tradycyjnie nie mam pawia. Sekunda przerwy. No tak, już tyle razy obiecuję, że paw dostanie smycz i chyba w końcu to muszę zrobić. A więc zaczynamy od barana. Baran dzisiaj, kochani, ma rycerza kielichów, rycerza pucharów, więc energia taka bardzo romantyczna, wrażliwa. Myślę, że też wyobraźnia będzie u Was pracować na dość wysokim poziomie, ale z drugiej strony ta wrażliwość czy nadwrażliwość może powodować też jakąś taką kapryśność w Waszych zachowaniach, w Waszych reakcjach i również możecie reagować w sposób taki, no dość wybuchowy, powiedziałabym. Więc tutaj miejcie to na uwadze. W tej energii rycerza brakuje takiej powściągliwości i często właśnie no, jakaś taka wybuchowość wydarza się. O, zabrakło mi słowa. Ale oczywiście to też karta jakichś spotkań, randek, może zaproszeń, może takich krótkich wyjazdów. No więc pod tym kątem ewentualnie mógłby to być fajny dzień. Natomiast byk, kochani, byk ma dzisiaj kartę kochanków, czyli skupienie w głównej mierze na sprawach uczuć, na sprawach emocji, na sprawach relacji z innymi ludźmi, ale też jeżeli na przykład ktoś po prostu idzie do pracy i będzie głównie dzisiaj pracował, no to jest karta właśnie dobrej współpracy, umiejętność takiego porozumienia z innymi, praca wspólna, która dąży do jakiegoś jednego celu. Ale przede wszystkim w takiej czystej wersji, że tak powiem, tej karty, to jednak mówimy o związkach, seksualności, o takich osobistych bardziej sprawach i <clears throat> o naszych pragnieniach, o potrzebie miłości, otwarcia się na drugą stronę. I oczywiście no, takie łączenie wspólnych energii. Więc może byki dzisiaj będą raczej w tych kwestiach skupiać się, działać i być po prostu. Natomiast bliźnięta, o, wow, coś tu zachwiałam w posadach, ale dobrze, uratowało się, nic nie poleciało na szczęście, bo tu gdybyście zobaczyli moją konstrukcję, która służy do nagrywania, to byście tutaj się śmiali. <clears throat> Dlatego ona jest taka czasem chwiejna. No dobrze, no więc bliźnięta. Kochani, bliźnięta, dwójka mieczy, czyli emocje, które są w pewnej blokadzie, tak? Zatrzymanie, unikanie jakiegoś konkretnego działania, podejmowania decyzji. Może ona jest konieczna, ta decyzja, ale wy jakby odmawiacie tego. To jest też odmawianie w ogóle przyjrzenia się sytuacji w sposób taki realistyczny, czyli zasłonięte oczy i nie chcę czegoś widzieć, nie chcę czegoś słyszeć, nie mów mi o tym, udajemy, że wszystko jest w porządku, ignorujemy jakieś znaki ostrzegawcze. To wszystko działa, moi kochani, na krótką metę, wcześniej czy później i tak przyjdzie się zmierzyć z tą sytuacją, a bardzo możliwe, że im wcześniej, tym lepiej, bo coś, co przeciągamy w nieskończoność, no w pewien sposób nabiera siły, mocy, gdzieś tam się ukorzenia jeszcze bardziej w naszym życiu, gruntuje i później nawet jeżeli wreszcie dojrzymy, że to jest jakiś chwast, to ciężej go jest wyrwać, bo tak jak powiedziałam, jest mocno ukorzeniony. Więc myślę, że im szybciej tę opaskę z oczu zrzucicie, tym dla Was, drogie bliźnięta, no będzie po prostu lepiej i może też łatwiej sprawę rozwiązać, załatwić, zamknąć, jeżeli to są takie jakieś potrzeby.
Kochani, rak, u raka dzisiaj dziesiątka monet, czyli karta związana z domem, z rodziną, z taką trwałością, z fundamentem, na którym budujemy coś właśnie pewnego, stabilnego. I to jest też karta życia w dobrobycie, w bogactwie, w takiej wolności od problemów finansowych, radość też z różnego rodzaju właśnie sukcesów, szczególnie tych materialnych, finansowych, biznesowych ewentualnie. I to jest taka dobra passa, to jest też takie poczucie, że mamy wsparcie w rodzinie, że nie jesteśmy osamotnieni, że tutaj właśnie możemy na kogoś liczyć, jeżeli potrzebujemy pomocy, to zawsze ktoś taki się w naszej rodzinie znajdzie, więc w związku z tym takie poczucie właśnie bezpieczeństwa, stabilności, to dzisiaj będzie Wam, drogie raki, towarzyszyć. No i skoro mamy tą dziesiątkę, to może też jakieś sprawy związane właśnie z domem, z mieszkaniem, z jakimiś inwestycjami ewentualnie. Te tematy mogą być tutaj na plan pierwszy wysunięte. U lwa, kochani, szóstka monet, czyli tak, no kwestia potrzeby bądź też udzielania pomocy, wsparcia, jakiejś wiedzy. Może to być również pomoc materialna, ale może to być też właśnie pomoc na zasadzie wysłuchania kogoś, wsparcia. Może to jest czas, który potrzebujecie, żeby coś załatwić, bo na przykład wydawało Wam się, że zrobicie coś, nie wiem, w ciągu dnia czy dwóch. Okazuje się, że jednak się nie udało, że jest kolejny dzień jeszcze do tego potrzebny. Czasem nie mamy jakichś możliwości właściwie, więc te możliwości potrzebujemy, żeby one się pojawiły, żeby te szanse się jakby pojawiły. Jeżeli chodzi o taką pomoc personalną, to warto się do kogoś zwrócić o tę pomoc, bo wtedy ją na pewno otrzymacie. Nie liczcie na to, że ktoś się domyśli, przyjdzie i sam Wam tę pomoc zaoferuje. Zresztą takie uszczęśliwianie kogoś na siłę nie jest najlepszym sposobem, więc no, jeżeli faktycznie się tej pomocy potrzebuje, to najlepiej jest o nią poprosić. No i w drugą stronę, do Was może przyjść ktoś właśnie z taką potrzebą, więc wtedy w zależności od własnych możliwości, no możecie pomóc, tak? No to już decyzja w Waszych rękach, w Waszych głowach, w Waszych sercach, tak? Zrobicie to, co będziecie chcieli. No i kochani, Panna. Panna ma dzisiaj pazia mieczy, czyli moment, kiedy mamy taką świadomość, że nasza wiedza na jakiś temat być może nie jest kompletna, potrzebujecie właśnie zdobyć jakieś nowe informacje, może głębsze, może bardziej szczegółowe. Będziecie ich szukać. Sposoby szukania tych informacji mogą być bardzo różne. Od rozmowy z ludźmi, pytania, zadawania pytań, poprzez jakieś tam, nie wiem, czytanie książek czy szukania odpowiedzi w internecie, No na różne sposoby. Równocześnie ta karta mówi też o tym, że włącza się taki umysł kontrolujący, więc może też być tak, że w stosunku do swoich najbliższych dzisiaj będziecie mieć taką ochotę, żeby coś sprawdzić, skontrolować i uważajcie, żeby tu nie wpaść w przesadę, tak, bo to jest taka, wiecie, cienka czerwona linia pomiędzy tym, co pozytywne, a kiedy wpadamy w przesadę i ta kontrola na przykład staje się dla kogoś naszego bliskiego ciężarem i jest już rzeczą niefajną. Więc no, trzeba tutaj mieć to wyczucie, że tak powiem. No, karta Sherlocka Holmesa, więc możecie szukać odpowiedzi na jakieś tajemnice, na jakieś ukryte sprawy. No i waga, kochani, waga ma dzisiaj cesarza, więc tak, rozpoczynając od pierwotnego znaczenia tej karty, czyli to jest na pewno partner, mąż, szef ewentualnie, ojciec dla kogoś, więc droga wago, sprawy związane właśnie z takim mężczyzną, który jest w pewien sposób, no albo tak jak mówię, taką rolę odgrywa w Twoim życiu, albo ma taki charakter, który mówi o władczości, o tym, że ktoś jest decyzyjny, potrafi działać, potrafi też innych do tego działania zachęcać, buduje jakieś struktury, reguluje coś wokół nas, nasze życie i tak dalej. Ewentualnie to wy, drogie wagi, wchodzicie właśnie w taką energię, kiedy po prostu robicie wokół siebie porządek, ustawiacie, zarządzacie, rozdzielacie, nie wiem, pracę, obowiązki, odpowiedzialność i tak dalej. No tak jakbyście zarządzali całym światem, całą waszą rzeczywistością. Skorpion, kochani. Skorpion dzisiaj ma rycerza monet, więc karta, która mówi o przygotowywaniu jakiegoś planu. To jest tak, że macie jakiś cel, chcecie coś osiągnąć i to jest właśnie ten moment, kiedy przygotowujemy się do realizacji tego planu. I powiedziałabym, że skoro już jest rycerz, to raczej już większość rzeczy jest przygotowana, gotowa, przemyślana, różne ewentualności. Bardzo dokładnie tutaj do wszystkiego się przygotowaliście. Macie w sobie pokłady takiego uporu, upartości w dążeniu do tego celu, zaciętości nawet by można było powiedzieć. No i co? No myślę, że nie odpuścicie, pójdziecie do celu i zdobędziecie to, co chcecie zdobyć. Natomiast trzeba zacząć działać, bo nie wystarczy mieć plan na papierze, trzeba go jeszcze później już no, przekuć w działanie. Dopiero wtedy ewentualny efekt, ten cel może zostać osiągnięty. Więc może właśnie czas na to, aby zrobić już pierwszy krok. Już nie ma co dalej tego analizować, kombinować, myśleć, bo wy tu już naprawdę do wszystkiego już jesteście przygotowani. Więc teraz czas na działanie.
Kochani, Strzelec. Strzelec ma dzisiaj kartę głupca, czyli jakiś nowy etap się rozpoczyna, drogi Strzelcu, w Twoim życiu. Może to być związane z każdą dziedziną, czyli począwszy od spraw zawodowych, nowa praca, nowe przedsięwzięcie, nowy projekt, poprzez sprawy prywatne, tak, gdzie, nie wiem, nowa znajomość, nowa przyjaźń, nowa miłość, no wszystko co nowe, po jakieś tam ewentualnie pasje, czy jakieś nowe aktywności, działalności, tak, możecie odkryć, że na przykład coś, co do tej pory dla Was, nie wiem, nie istniało albo było mało atrakcyjne, nagle właśnie czujecie jakąś niezwykłą radość i beztroskę robiąc to i zaczynacie w to wchodzić gdzieś tam głębiej z taką dużą wiarą. Głupiec to jest ta wiara dziecka, niezachwiana niczym i takie bardzo optymistyczne patrzenie w przyszłość z ogromnym właśnie oczekiwaniem tego, że wszystko się uda, spełni, że osiągniecie sukces. No i to jest właśnie takie podejście. Natomiast koziorożec ma, kochani, siódemkę mieczy. Karta, która mówi o oszustwach, kłamstwach, jakichś kombinacjach, tak, ukrytych rzeczach, tajemnicach, o tym, że ktoś próbuje coś robić pod stołem, tak. Ewentualnie może to być wskazówka dla Was, aby Wasze działania nie były takie odkryte, takie na pokaz, tylko właśnie może jesteście w sytuacji, kiedy lepiej byłoby działać troszeczkę w sposób taki zawoalowany, albo na przykład no po prostu działać, robić i póki co tego nie pokazywać, dopiero jak będzie już ten efekt końcowy, wtedy przyjdzie czas na demonstrację być może tego, co sobie tutaj zaplanowaliście i co przygotowaliście. Czasem tak jest, nie? Że mówimy, że właśnie sukces lubi ciszę, więc nie chwalmy się, zanim coś się tutaj jeszcze nie wydarzy, zanim to się nie uda do końca zrobić. Jest to też w pewien sposób zmiana naszego sposobu myślenia, podejścia do pewnych spraw, rozumienia pewnych rzeczy, więc może to być też taki czas właśnie, kiedy wasze myśli, wasze poglądy, no, przy jakąś taką zmianę biegunowości mogą przejść, więc też takie procesy tutaj mogą zachodzić. Kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj ósemkę monet, karta pracy, karta takiego dużego skupienia właśnie na jakiejś działalności, ewentualnie no, zdobywanie wiedzy też jak najbardziej, ale przede wszystkim praca, taka szczegółowa, krok po kroku, z dużym wysiłkiem nawet można powiedzieć i z dużym też zaangażowaniem, bo to jest właśnie Taki czas, kiedy właściwie nie widzimy świata wokół, jesteśmy totalnie skupieni na tym, czym się zajmujemy i w pełnym poświęceniu nad tym pracujemy. Oczywiście to przynosi rezultaty, to przynosi później i jakiś w kieszeni przyrost, tak? Natomiast wiadomo, że no nie jesteśmy w stanie w tym momencie już zająć się innymi rzeczami i możemy na przykład zaniedbać trochę swoją rodzinę, swoich bliskich, przyjaciół. Może też się tak zdarzyć, że właśnie ktoś się o to upomni, tak? O twoją obecność, o rozmowę z tobą i tak dalej, bo jesteś zapracowany tutaj, drogi wodniku, i kompletnie gdzieś tracisz tę równowagę właśnie. No i rybeczka. Rybeczka dzisiaj ma kartę śmierci, czyli drogie ryby. Być może czas w waszym życiu, aby jakiś etap został już ostatecznie zamknięty, żeby jakieś drzwi zaczasnąć, żeby coś po prostu zmienić, coś wyeliminować być może też z waszego życia, co już wam nie służy, co w jakiś sposób przestało już właściwie mieć znaczenie, mieć wartość i należałoby się tego pozbyć. Więc czas zakończeń, przemian, właśnie eliminacji tego, co już nie służy, kończenia jakichś rozdziałów, etapów życia, zamykania trudnych spraw też często. Również jest to taka nasza wewnętrzna przemiana, kiedy na przykład porzucamy jakieś nasze dawne poglądy, naszą postawę. No z jednej strony powinniśmy być stabilni w poglądach, a z drugiej strony, jak to się mówi, tylko krowa ich nie zmienia, więc no, życie płynie, wszystko się właściwie wokół nas zmienia, więc również nasze podejście do pewnych rzeczy ma prawo ulec zmianie, aczkolwiek niech to będzie zmiana przemyślana. Nie chodzi o to, żeby być jakąś chorągiewką na wietrze i z której strony wiatr zawieje, tylko ewentualnie, jeżeli to jest jakiś proces i ta przemiana właśnie jest wynikiem tego procesu, no to wtedy okej, zmieniamy nasze spojrzenie, nasze poglądy i tak dalej. Jest to też karta, która mówi o tym, że idziemy w pewien sposób w zgodzie z naszym przeznaczeniem i właśnie nadszedł taki czas przemiany, transformacji, kończenia pewnych rzeczy. No dobrze, to teraz weźmiemy sobie karty opiekuńcze. Jak zwykle, kochani, 5 kart do wyboru, czyli wybierzcie sobie 1, 2, 3, 4 albo 5. Przeczytamy sobie te 5 kart, a później króciutko jeszcze powiemy o sobocie i o niedzieli. A więc tak, dla jedynek dzisiaj mamy, moi kochani, granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Dla dwójek, osoby, które sobie wybrały dzisiaj dwójkę, tutaj mamy postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Ok, trójka.
Dla trójek dzisiaj mamy relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasami dobrze jest nic nie robić. Tak, na pewno tak, byleby nie za długo, nie? Bo nawet w lenistwie można się znudzić. Czwóreczka, kochani. Tu mamy zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. No i karta numer 5. Kto sobie wybrał piąteczkę na dzisiaj? To karta prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Ok, no to tyle, jeżeli chodzi o piątek, moi kochani. Idziemy do soboty. Sobota, czyli to będzie 28 czerwca 2025 roku. Wibracja dnia siódemka i księżyc nadal w znaku lwa. Siódemka, czyli taki czas, kochani, kiedy bardziej zwracamy się do naszego wnętrza. Potrzebujemy więcej spokoju, może takiej nawet refleksji, czasu dla siebie. Możemy zajmować się w sobotę i swoim zdrowiem, ewentualnie, nie wiem, jakąś nauką czegoś, ale tak online powiedzmy, w ciszy, w samotności, albo jakimś hobby, ale to właśnie też musiało być takie hobby, które indywidualnie gdzieś tam uprawiamy. Na pewno jest to bardzo dobry czas na właśnie kursy, szkolenia, na naukę, na przykład języka obcego, czy no obojętne czego w zasadzie, rozwijanie siebie, stawianie na rozwój siebie. Natomiast ta energia troszeczkę nas odciąga od innych ludzi, ale tak bez przesady, bo mamy tutaj połączenie z księżycem w znaku lwa, więc no lew tutaj zadba o to, żebyśmy zbyt długo w tej swojej samotności nie przebywali i już tam gdzieś po chwili pewnie jednak będziemy chcieli spotkać się z innymi ludźmi i na pewno będziemy doceniać też różne przyjemności właśnie i zmysłowe, i dla oczu, i gdzieś tam nasz ubiór pewnie będzie bardziej taki ekspresyjny właśnie przy takiej energii. No oczywiście randki też, może te randki będą takie bardziej na poziomie właśnie duchowym, rozmowy będą bardziej takie głębokie właśnie dzięki siódemce z dnia, która o tej duchowości, o tej głębi, o tej możliwości takiego zajrzenia do naszego środka również mówi. No więc taka sobota. Weźmiemy sobie jeszcze, kochani, aniołka dla nas wszystkich. Aniołka dla nas wszystkich. I aniołek nam mówi, kochani, jesteś gotów. Jesteś gotów, więc być może właśnie w tych przemyśleniach dzisiejszych może rozpoczniecie, to znaczy wymyślicie o jakiś plan, jakąś zmianę, którą możecie w swoim życiu wprowadzić. No i karty mówią, jesteś gotów, czyli najwyższy czas, żeby już pewnie te plany, te zmiany w swoje życie wprowadzać.
No to niedziela, kochani, niedziela, czyli 29 dzień czerwca. Powoli zbliżamy się do końca miesiąca. No oczywiście 2025, wibracja dnia ósemeczka, księżyc w znaku lwa, ale nie przez cały dzień już, do godziny 13:43 i w tym momencie robi ingres do Panny. A więc tak, ósemka, czyli no to jest niedziela, więc nie powiem, że dzień pracowity, ale na pewno nie jest to dzień leżenia na kanapie, no bo w ósemce odczuwamy przypływ sił, chcemy działać, chcemy walczyć, chcemy wprowadzać wokół siebie jakieś swoje porządki, swój ład i tak dalej. I myślę, że chętnie właśnie w takiej energii ten swój świat budujemy na swoją modłę, jak to się mówi. I na pewno to przyjdzie z dużą łatwością, więc nie zdziwcie się, jeżeli w niedzielę nie będzie dane Wam odpoczywać, tylko zaczniecie właśnie coś działać, będziecie jakieś rzeczy robić, których zazwyczaj, można by było powiedzieć, w niedzielę nie robimy, tak? Na pewno może się właśnie w ten sposób, zdarzyć. I teraz, moi kochani, uwaga tutaj na taką nerwowość, którą też ósemka za sobą niesie. Po prostu lepiej czasem policzyć do 10, czy jak to się mówi, ugryźć się w język, niż coś powiedzieć. Bo jest to taka energia dość nerwowa, szybka. To jest też taka chęć prowokacji kogoś, ale my też się dajemy prowokować, więc to w dwie strony działa. No i niestety można wtedy powiedzieć za dużo, jakiś niepotrzebny wybuch może nastąpić, więc na to tutaj, kochani, uważajcie. No i potem już, kiedy księżyc przejdzie do znaku Panny, no to jeszcze bardziej takie skupienie na szczegółach, czyli gdyby te pomysły tutaj do Was już przyszły, chcecie je zrealizować, no to w Pannie będziemy mocno skupieni na właśnie najdrobniejszych detalach. Tutaj nie ma niczego po łebkach, tutaj robimy wszystko dokładnie, precyzyjnie, właśnie z taką dbałością o najmniejszą cząstkę tego planu, powiedzmy, tak? No i cóż, i też myślę, że może skupienie na zdrowiu po południu, możecie dużo, dużo o tym myśleć, czy może jakieś działania też podejmować właśnie w kwestiach zdrowotnych, w kwestiach naszego ciała. No to jeszcze aniołek. Aniołek na niedzielę dla nas wszystkich. No i co aniołek mówi? Wybierz nowy kierunek. No to być może to jest tak, że w sobotę przyjdzie pomysł, a w niedzielę już właśnie będzie realizacja. Już nie wytrzymacie, powiedzmy, z czekaniem. Może to w poniedziałek, we wtorek. Nie, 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 to już się wszystko zaczyna w niedzielę. Więc wybieramy nowe kierunki i realizujemy. Kochani, tyle. Życzę Wam cudownego weekendu. Przypominam o czytaniach miesięcznych, które się tam pojawiają na kanale sukcesywnie. Mam nadzieję, że mi się to uda według planu, bo troszkę Trochę mi brakuje czasu ostatnio, ale mam nadzieję, że się uda. No i tyle. Życzę Wam cudownego dnia i weekendu. Do usłyszenia.